Dzień dobry, jakoś dawno do Was nie mówiłam. Powiem Wam szczerze, że to niedobrze, bo się powoli odzwyczajam. A jak się jest na bieżąco, to potem nawet łatwiej się rozmawia na Instagramie, Wam powiem. Ale taki intensywny czas mamy, zresztą zobaczcie, jestem cała już zgrzana. Wakacje wakacjami, ale powrót do pracy rano i wieczorem, no to wszystko rządzi się swoimi prawami. W ciągu dnia też jest co robić. Powiem Wam, że nie zrobiłam jeszcze ani jednego słoika ogórków. Myślę, że któregoś dnia sobie tak zrobię dla relaksu z 20, <laughs> żeby były i żeby mieć swoje sumienie gdzieś tam zaspokojone, ale to tak naprawdę na spokojnie, po prostu bardzo, bardzo dużo zajęć, są rzeczy ważne i ważniejsze. Gdzieś tam Wam skomentowałam relację i powiem Wam szczerze, że dałam ponieść się emocjom, ale to nie tylko ze względu na tą jedną wiadomość, mam tutaj jeszcze taką inną, za chwilę chyba Wam pokażę, bo sobie screena aż zrobiłam. Powiem Wam szczerze, że no też jestem człowiekiem i czasami coś mnie wkurza. Staram się mieć z Wami kontakt i też na Wasze wiadomości odpisywać, ale no po prostu jestem człowiekiem, nie jestem maszynką do pięknego wyglądu i do idealnego wyglądu 4,5 miesiąca po porodzie. I jestem po prostu sobą. Się mnie jak schudłam też ileś kilogramów, no bo nie ukrywam, cały czas to powtarzam, że przytyłam w ciąży, myślałam, że będę tyła najmniej, mimo tego, że ograniczałam węglowodany, przytyłam najwięcej, bo 30 kilogramów. Jak chudnę, stopniowo, no wiecie, więcej zajęć, to też pewnie to też ma wpływ, ale przede wszystkim ograniczenie węglowodanów. No to główny taki jest tego efekt. Więcej u nas, no wiecie, bardzo dużo się dzieje. Dużo takich różnych wydarzeń, dlatego czasami jest tutaj mniej, ale ogarniamy się na spokojnie. Jeszcze odezwę się pewnie do Was później z pracy. Za chwilę idę z Filipem na spacerek, tak więc będziemy w takim instagramowym kontakcie. Rozpoczynamy pracę, zobaczcie, która jest godzina. O tej porze rozpoczynamy, żeby gdzieś tak w granicach przed 19, około 19 już po prostu wrócić do domu. Czyli zaczynamy od pojenia cielaczków, od karmienia młodzieży, potem doimy krówki.